Cześć, jestem Gadrin i witam w drugim odcinku Gramy w Mario. Obiecywałem wam, że z tego nie będzie serii, ale no to nie jest seria, no przecież, po prostu tak sobie gram i postaram się stanowczo pobić mój poprzedni rekord. Nie wiem wtedy, ile punktów miałem, ale będziemy patrzeć raczej na punkty niż na to, jak daleko doszłem. Ponieważ to jest bardziej odpowiednie według mnie. Wiem, że tu w niektórych rurach dało się wchodzić, to znaczy do niektórych rur dało się wchodzić, tylko nie pamiętam do których niestety. Eee, czekajcie, zaraz, zaraz się dowiem. Ojeju, trzydzieści F P S-ów. Wiecie co, mi się tak zacina, ale to chyba dlatego, że nie... Nie będę się wczuwać po prostu w szczegóły, okej? Nie będę się wczuwać w szczegóły, bo to jest po prostu za dużo gadania już by było. A wiecie, gadanie to nie jest moja dobra strona. Znaczy w sumie nie wiem, co ja teraz gadam, bo gadanie to jest moja dobra strona. Nie wiem, po prostu, wiecie co? Mam pomysł, zamknę się. Dziękuję. Okej, jestem tu, ale wiecie co? Wrócę się, żeby zdobyć jeszcze więcej punktów. Prawie zginąłem. Eee... Czasem sobie tak w zwolnionym tempie grać przez braki F P S-ów, ale to chyba wam nie przeszkadza. Okej. Dobra. Tu. No, chodź tu. Przechodzę Mario w lewą stronę. Eee. Okej, bierzemy kwiatka. Yeah, teraz już nas nikt nie pokona. Skąd oni się tu wzięli? Wcześniej ich tu nie było. <laughs> Lol. Ale nie no. Może, ta, może bo to jest tak, że jak idę po prostu w jedną stronę, to wchodzę w jakiś trigger, który e, właśnie ich spawnuje. Okej, jeszcze ich zabijemy. I dobra, teraz patrzcie, mam taką lepszą technikę niż wtedy, bo wtedy wkładam tutaj portal, a portal trzeba postawić tutaj, widzicie? Różnica jest duża, a jednak patrzcie. Widzicie? I widzieliście? I pięć tysięcy zdobyłem tym razem, widzieliście? To dopiero trzeba mieć technikę do takich rzeczy. Okej, jesteśmy w drugim świecie, czyli teoretycznie pod ziemią. O, fajerwerki. O, dobra. Mam ciągle trzy życia. Świat jeden na... jeden myślnik dwa. Tę, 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 tę. Ta muzyka też jest fajna. Lubię muzykę w Diablo, jest ona bardzo taka emocjonalna, taka świetna. O! Kwiatka zdobędziemy jeszcze raz, bo jeśli się nie mylę, dają on nam tysiąc punktów po zebraniu. Dobrze, nie myliłem się. E, świetnie, bo ja... <laughs> Ja mylę się, no co ty. Ludzie, ja się mylić nie mogę. A zrobię coś takiego, tak żeby go powkurzać, potrolować go. O, widzicie, widzieliście to? A tak fajnie w zwolnionym tempie gram. <laughs> Mam nadzieję, że wam to... O, ale teraz jeszcze super, super ekstra, kurde. Dobra. Zwolnione tempo było, fajnie. O, już się skoczyło. Wiecie co? Wskoczę tutaj, ale portalem. Bo inaczej się będzie trudno. Spoko. Ej, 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 spokojnie, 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 spokojnie. Gdzie on po...
No nie. I zwolnione tempo. Wow! To było piękne. Tak zwolnione tempo, fajnie, taki, e, taki ten Matrix taki. Normalnie, o ludzie. To było piękne. <laughs> Cześć! A patrzcie, coś fajnego. Czekajcie. <laughs> Dobra. Tak mogę chyba siebie zastrzelić, wiecie? Czekajcie. <laughs> Dobra. Okej. Um. O, zebrałem kasę, dobra. Znaczy, nie wiem, czemu mnie to w ogóle zaskoczyło, a ja wiem, czemu mnie to zaskoczyło, bo skupiłem się na grze, a nie na komentacji. Ale fajnie, tak zmieniłem tempie, ta kula tak leciała, tak. Nie no, to jest fajne, nie narzekajcie lepiej na to, bo to fajnie wygląda czasami. Pociecham, pociecham się, tak, pociecham się, dokładnie. <gasps> O Boże, <laughs> nie, to nie to. To znaczy nie tak miało się stać. No nie. Nie! Uff, prawie mnie kwiat zjadł. A, no nie tak prawie, ale wiecie. No nie, zresztą te kwiaty czekoladowe. Mam nadzieję, że nie zacznę od nowa, tylko od jakiegoś momentu dosyć niedawnego. No, dobrze. O, i patrzcie na to. <gasps> Uff, prawie na niego <laughs> spadłem. I dobra, teraz was zabiję jeszcze raz, spróbuję przynajmniej. Yes! Nie, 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 bo... No, życie mi zostało. Tak nie może być, ludzie. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Tak samo klasycznie spadamy na tego potworka. Okej. Tutaj robimy kolejny portal. Dobra, pięknie w swoim tempie. Tych dwóch... Nie chciałem, nie chciałem ryzykować. I okej. Tutaj pamiętam, że muszę zrobić tak, bo inaczej spadnę. Pamiętacie, tak się wtedy stało? Niestety. E, ostatnio zagrałem, znaczy w poprzednim odcinku. No, jeśli nie wiecie, jak się stało w poprzednim odcinku, to ja was zapraszam do oglądania. Bardzo miły odcinek. Znaczy mi się przynajmniej podobał. Nie wiem jak wam. Prawdopodobnie nikomu z was się nie podobało, ale mi przynajmniej. Okej, jest! Trzeci poziom. O, mój ulubiony moment. Wiecie, co tu się dzieje, prawda? Tu się dzieje magia. O, dobrze. Yeah! I kolejne pięć tysięcy do kolekcji.
Yeah. pięćdziesiąt jeden tysięcy, o ja! pięćdziesiąt jeden. Mam na imię Mario i chodzę po świecie, zbierając sobie monety. I zginąłem właśnie, no kurde. <laughs> O Boże. No cóż, co, no, co ja mogę poradzić? No zginąłem, no. Dziękuję za oglądanie. Zachęcam was do komentowania, subskrybowania oraz oceniania. Do zobaczenia.